Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku Japana zjadam. W tym tygodniu będę miała dla Was mało skomplikowany zestaw, niestety, ale akurat po prostu taki miałam i taki udało mi się zdobyć. Natomiast w następnym tygodniu już będzie coś trochę bardziej wymagającego w pracy, ale nie przejmujcie się tak czy siak, bo w tym tygodniu jeszcze w niedzielę wrzucę film z bardzo fajnym challenge'em, z bardzo fajną osobą, którą chcieliście zobaczyć u mnie na kanale i właśnie ona będzie. Ale jeszcze bez spoilerów, oczywiście wszystkie informacje będą na Facebooku. A przechodząc do naszego dzisiejszego zestawu, jest to zestaw od firmy Meiji z hamburgerami. Jak pamiętacie, robiłam już kiedyś hamburgery, ale to były hamburgery od Kracie w takim dużym pudle i tam było chyba z 6 saszetek, robienie w mikrofalówce i tak dalej. O dziwo, to było obrzydliwe i to był jeden z zestawów, których nie dojadłam, ale jeżeli chcecie zobaczyć, to link umieszczę jak zwykle na dole w opisie. Ale zajmijmy się tym cudeńkiem. Tutaj widać, że będzie to zestaw owocowy. Tak pięknie prezentuje się nasz zestaw. Oczywiście, jeżeli chcecie zobaczyć wszystkie zdjęcia, przód, tył i tak dalej, to jak zwykle będą na blogu. I tutaj całą instrukcję akurat mamy z przodu. Na pewno musimy umyć ręce, bo będziemy się tu posługiwać rękoma i dotykać jedzenia, które będziemy jeść. I co my tu mamy, proszę Państwa? Tym, tym. Duża paczka z żelkami różnego rodzaju, jakaś saszetka i coś dziwnego. O, okej, to jest całkiem ciekawe. To są burgery. Czuję się to w palcach trochę jak styropian, ale raczej jest to coś w stylu wafelka. Przyznam Wam szczerze, że tego się nie spodziewałam. Myślałam, że tutaj wszystko będzie żelkami. Od razu przygotuję sobie talerzyk i będę układać je na talerzu. Wyrzucę od razu na talerz wszystkie żelki. Mamy trzy ciemne, to chyba jest mięso. Dwa żółte i to jest ser. Tu nawet są dziurki. Ale powiem Wam, że pięknie pachnie owocami, różnymi owocami. Zaraz będę wąchać po kolei. I są trzy listki sałaty. Zaraz Wam powiem, jak to pachnie. Mięso pachnie raczej jak kola. Ser trudno określić, ale chyba jest ananasem. Natomiast sałata nie mam pojęcia, ale chyba jest to coś w stylu jabłka. I teraz z tego musimy złożyć nasze hamburgery. Wezmę sobie pierwszą bułkę i przełamię ją w tym miejscu, w którym się spotyka. Teraz jakie tu są wytyczne? Dają nam wytyczne, tylko zaraz, czemu tu jest 2 razy ser, a 3 razy sałata i 3 razy mięso i 3 burgery? Czyżby mnie oszukali, bo tutaj nie ma więcej sera. Jest puste. Oszukali mnie i dali mi za mało sera. Jeden będzie musiał być zwykłym burgerem. Będą 2 cheeseburgery i jeden burger. Z tego co widzę, najpierw ma być kotlet, więc położę tu kotleta. Dziwne, że to jest takie puste w środku. Chyba że tutaj na przykład mogę dodać jeszcze potem sos. Dobra, zobaczymy, jak będzie bez, czyli zrobię różne wersje. I tak, będzie kotlet. Potem do tego będzie ser. Potem będzie sałata. I teraz trzeba otworzyć sos. I zrobię tutaj taki mały rożek. I wycisnę sos, który ma być ketchupem, ale ma jakieś takie dziwne kawałki w sobie. Nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć. Takie jakieś ciemne cosie. I przykrywam to wszystko drugą bułką. Niech ten sos się trochę wyleje na boki, niech będzie tak pro. Wiecie, jak w McDonaldzie, że wszystko jest takie piękne, a potem jak dostajecie tego burgera, to wygląda kretyńsko. <laughs> I to byłby pierwszy burger i teraz idziemy dalej. Łamię kolejnego wafelka. I znowu daję trochę sosu na dół. A nie, to jest góra. O nie! No dobra, to daję jeszcze trochę na dół. Patrzcie, jak człowiek nie spojrzy, to wszystko takie same. Znowu będzie mięsko, potem będzie znowu serek, a na końcu sałatka. Zrobię znowu polewę i hopsa, druga bułka, więc mamy już dwa burgery. Czuję się po prostu jak mistrz miniaturowych hamburgerów. W ogóle ja kocham wszystkie miniaturowe rzeczy, jak wiecie. Więc już sam fakt tego, że te hamburgery są takie malutkie, już jest po prostu genialny. Hopsa. Hopsa. I to będzie akurat hamburger bez sera, bo mnie oszukali. Teraz zamknę go w całość i mamy z tego zestawu trzy małe burgerki. Uważam, że są po prostu cudne, takie urocze maleństwa i ciekawe dla mnie jest bardzo też to, że to są wafle. Wszystko już jest gotowe i oczywiście wiecie, co teraz będę robić. Będę robić naszą słynną próbę testu. Te małe hamburgery wyglądają tak uroczo, są po prostu cudne, jeszcze tylko brakuje takiego patyczka do przybicia, żeby się trzymał w całości. To, co spróbuję zrobić, co może się nie udać, ale spróbuję zjeść takiego hamburgera naraz, żeby poczuć całą masę tego wszystkiego, co tutaj jest. Nie śmiejcie się ze mnie, jak będę wyglądać jak kretyn, ale to jest naprawdę spore. Uwaga, zaczynam. Albo może zjem połowę? To było w ogóle strasznie śmieszne uczucie, bo najpierw przegryzacie taki chrupiący wafelek, trochę jak od lodów, słodki, ale nie bardzo, i potem nagle natrafiacie na taką żelowatą konsystencję trzech żelków ułożonych na sobie. Ale smaki są naprawdę dobre, to jest pysznie owocowe i jeszcze delikatnie czuć ten taki sos, to wszystko się pięknie, cudownie miesza i jest naprawdę pyszne. Tylko patrząc na ilość, to w zasadzie jest dosyć mało tej przyjemności, ale na szczęście te zestawy, w których jest mniej jedzenia albo mniej robienia, są tańsze. I teraz jak już spróbowałam całości, to rozłożę sobie tego burgera na części pierwsze i zasmakuję wszystkich rzeczy po kolei. Na pierwszy rzut pójdzie bułka z sosem, albo wyliżę sos, a potem zjem bułkę. <laughs> To chyba jest truskawkowy sos, ale to taka dziwna <laughs> truskawka, że wcześniej takiej nie jadłam. To jakbyście wzięli dżem truskawkowy i bardzo, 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 bardzo byście go rozrobili z wodą albo na przykład z jakimś żelem. To nie jest nic konkretnego. Ale teraz wafelek. Taki wafelek jak w takich zwykłych lodach, wiecie, ten nadmuchany powietrzem. Spoko, ale wafelek. Lecimy dalej, zjem sałatę, która pachniała mi jak jabłko.
Jak się rozgryzło tego żelka, to rzeczywiście bardzo mocno poczułam taki jabłkowy smak. Bardzo dobry tak w ogóle. I teraz czas na ser, który jest ananasem. Bardzo dobry ananasowy żelek. A jeżeli chodzi o twardość, to są trochę jak żelki Haribo, czyli to są raczej z tych twardszych, ale tak czy siak pyszne. I proszę Państwa, mięso o smaku coli. Kola po prostu pobiła wszystkie inne żelki na łopatkę. Jest bardzo, bardzo dobry. Pyszny smak coli i bardzo mocny aromat. Jeszcze mi został spód z małą ilością sosu. Więc jeżeli chodzi o jedzenie tych burgerów, to na pewno polecałabym Wam jeść je w całości, bo wtedy o wiele fajniej to smakuje, macie różne konsystencje naraz, te smaki się mieszają i jest to naprawdę niesamowite. Więc jako żelki, z których robi się potem hamburgery, są naprawdę super. I oczywiście, jeżeli chcecie zobaczyć, jak oceniłam te małe maleństwa, to na blogu jak zwykle zobaczycie ocenę od 1 do 5 różnych poszczególnych części zestawu, więc mam nadzieję, że tam też zajrzycie. Pamiętajcie, że w środę jest zawsze Japana zjadam, a w niedzielę mamy całą resztę, czyli vlogi, papuagi, Aga testuje i ostatnio weszła nowa seria, czyli Zniszcz ten dziennik. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to Was serdecznie zapraszam. Jak zwykle link wrzucę na dole. Ja się ubawiłam setnie. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pa pa!